To Niemcy są sprawcami tego, że w Polsce nie ma środków K P O. Pani von der Leyen jest i była zawsze ważnym politykiem niemieckim i w sposób jawny oszukała polskiego premiera, oszukała prezydenta, naraziła na upokorzenie, wyjazdy do Brukseli, pokazywanie projektu. Projekt został zaakceptowany. A dziś słyszymy, że to już nie wystarczy, że są stawiane kolejne żądania. Niestety dzieje się scenariusz, przed którym przestrzegała Solidarna Polska, przed którym przestrzegałem już w dwa tysiące dwudziestym roku w grudniu pana premiera, w lipcu też, ostrzegając, że ustępstwa wobec cynicznych, zdeterminowanych niemieckich głównie polityków, bo to oni odgrywają wiodącą rolę, zakończą się zwiększaną presją, szantażem, kolejnymi matactwami i w konsekwencji będziemy okradani. Polska jest okradana. I wiodącą rolę w tej kradzieży, łupieniu Polski odgrywa polityka niemiecka, politycy niemiecki z panią Niemką von der Leyen na czele. A i to jest fakt, ale skoro te fakty się dzieją na naszych oczach, to też musimy szukać recepty wyjścia z tej sytuacji, dlatego jako Solidarna Polska będziemy zwracać się do pana premiera Morawieckiego, skoro zaufał w swoim czasie pani Merkel, zaufał pani von der Leyen i mimo naszych ostrzeżeń ze strony Solidarnej Polski uznał, że te środki nie będą blokowane, nie będziemy szantażowani, no to dzisiaj oczekujemy, aby pan premier przedstawił nam plan B. Jesteśmy gotowi dalej współdziałać i zrobić wszystko, by Polska nie uległa szantażowi, bo jesteśmy państwem suwerennym. Jesteśmy równoprawnym członkiem Unii Europejskiej i mamy prawo żądać, aby nasze oczekiwania były spełnione tak jak wszystkich innych państw Unii Europejskiej.